Siema, siema, siemaneczko. Mistrz Jarosław przeprowadzi test i szkolenie wykrojnika dzwonkowego do ocieplenia. Nie musisz później ani za dużo sprzątać, a przy okazji masz od razu yy, zaślepki styropianowe gratis. Wkładamy, bierzemy tutaj otwornik, oczywiście dajemy to na bok, ściągamy dekielek, wkręcamy tutaj ładnie. I teraz tak, tu jest takie coś, że dociskasz i wyciągasz te szpilki. I teraz bierzemy tak. Oczywiście na ścianie tego nie będę robił, bo nie mam teraz tutaj czasu na budowę jechać. I lecimy tutaj. I teraz zobaczcie, wbijamy tu, przekręcamy, cyk i do wiaderka. Wkładamy i ile to wychodzi? Zobaczcie, jak otwory, ładnie otwory są. Znów. I przy okazji masz tam, dajmy na domku tysiąc, dajmy dwieście kołków, czy tam ileś, czy tam dwustumetrową, czy tam dwieście pięćdziesiąt metrów. Te zaślepki kosztują średnio około trzydziestu groszy. Ktoś tam jak ma tysiące metrów, setki, to może im taniej. A, a w ogóle w takich dużych tych, jak Leroy czy coś, to mają nawet po złotówce, bo patrzałem. To zobaczcie sobie. Kupić to, to masz jedną, półtora budowy i dość, że jak robisz ocieplenie, to masz otwory już porobione, to jeszcze masz odzyskany ten. I zobaczcie, jak, jak to leci, moment. A na ścianie już kupę filmów tam pokazałem. Także potem też tego nie rzucamy. Można to potem, to wytrzyma kupę czasu, bo to nie jest tak, że się zaciera nie wiadomo jak. Trzeba dbać o to. Mistrzu Jarosław poleca system dzwonkowy. Mam je na stanie, dzwońcie, piszcie i tak dalej. Siema, siemanko.